WildBrain.
Kajtuś.
Będziesz kiedyś dużym chłopcem.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Kajtuś i zębowa wróżka.
Mamo, tu jest Sara!
Ui! Popatrz, Kajtusiu, jak wysoko się bujam!
Saro, patrz na mnie! Podaj mi łopatkę. Saro, co ty robisz?
Widzisz?
Dlaczego twój ząb się rusza?
Wypadają mi zęby mleczne, bo jestem już dużą dziewczynką. Włożę ten ząb pod poduszkę. W nocy przyjdzie zębowa wróżka i zostawi mi prezent.
Kajtuś nigdy wcześniej nie słyszał o zębowej wróżce.
To specjalna wróżka, która przychodzi, kiedy śpisz. Sprawdza, czy pod twoją poduszką leży ząb, a jak go znajdzie, zostawia prezent, a czasami nawet pieniądze.
Kajtuś też chciał włożyć ząb pod poduszkę dla zębowej wróżki.
Proszę, to twój sok, Różo. Jak to zjesz, Kajtusiu, pójdziemy na podwórko bawić się, póki mama i tata nie wrócą do domu. <laughs> Ha, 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 ha. Wyglądasz, jakby wypadł ci ząb.
Naprawdę? <laughs>
Mnie też kiedyś wypadł ząb. Ten ząb jest sztuczny. Co wieczór go wyjmuję.
Wkładasz go pod poduszkę dla zębowej wróżki?
Ha, ha, ha. <laughs> No nie. Nie chcę, żeby zębowa wróżka zabrała mi ten ząb.
Cześć, już jesteśmy.
Mamo, tato, chcę dostać prezent od zębowej wróżki, tak jak Sara.
Poczekaj, aż wypadnie ci jakiś ząb. Dopiero wtedy zębowa wróżka do ciebie przyjdzie.
Mogę włożyć ząb dziadka pod poduszkę?
<laughs> Ale ten ząb jest mi potrzebny. Poza tym wróżka od razu się domyśli, że to mój.
Kajtuś zniechęcił się. Naprawdę chciał, żeby zębowa wróżka do niego przyszła. Postanowił sprawdzić, czy uda mu się poluzować jakiś ząb, żeby wypadł.
Hej, ten się rusza. Mamo, tato, patrzcie, ząb mi się rusza.
O, wszystko z nim jest w porządku. Wcale się nie rusza.
Cześć, Kajtusiu. Patrz, przez pomyłkę wzięłam twoją łopatkę.
Ła, Saro, nie masz już zęba.
Aha. Pa!
O.
Kajtuś martwił się, że zębowa wróżka nie przyjdzie do niego. Chyba że...
Hej, ten kamyk wygląda jak ząb.
Kajtuś miał nadzieję, że zębowa wróżka weźmie kamyk za ząb i zostawi mu prezent.
Dobranoc, Kajtusiu. Czy umyłeś zęby?
Dziś przyjdzie do mnie zębowa wróżka.
Mhm. Nie sądzę, żebyś oszukał zębową wróżkę. Ale zostaw ten kamyk. Może przyjdzie do ciebie, kiedy będziesz spał.
Może i przyjdzie do ciebie, ale nie licz zbytnio na prezent.
Dobrze.
Chcę być duży.
Chcę zjeść ciastko.
Ciastek nie je się na śniadanie.
Dobrze.
Kajtuś chciał być taki duży, żeby sięgnąć po ciastka. Teraz sam nie mógł ich dosięgnąć.
Kajtuś, chodź, szykujemy się do parku. O, tam jest Andrzejek.
Kajtuś już od dawna nie widział swojego przyjaciela.
Cześć, Kajtusiu. Chodź się bawić.
Kajtuś chciał robić to samo, co robił Andrzejek.
Wow! <laughs>
<laughs> Nowy. Mój stary rower był za mały. Chcesz spróbować?
No, dobrze.
Jesteś jeszcze za mały, Kajtusiu.
Kajtuś chciał być taki duży, żeby jeździć rowerem Andrzejka.
Cześć, Kajtusiu. Dobrze się bawiłeś w parku?
Chcę być jak Andrzejek.
Jak to?
Jest ode mnie większy. Jeździ na wielkim rowerze.
Ale Andrzejek jest trochę starszy od ciebie. Poza tym ty też urosłeś.
Naprawdę?
Sprawdźmy to. No, jesteś o centymetr wyższy niż ostatnim razem.
Centymetr? A ile to jest?
To jest całkiem dużo, Kajtusiu.
Kajtuś był szczęśliwy, że już trochę urósł.
Duża teraz!
Ciebie też zmierzymy.
O, ty też urosłaś. Patrz, sięgałaś głową tutaj, a dzisiaj tutaj. A tu sięga Kajtuś.
Duża!
Kajtuś był dumny, że jest starszym bratem Róży.
Jeśli dalej będziesz rósł tak szybko, już niedługo dościgniesz Andrzejka.
Kajtuś od razu chciał być tak duży jak Andrzejek.
Co zrobić, żeby rosnąć szybciej?
Jak chcesz być duży i silny, musisz dużo jeść i wysypiać się.
Tego wieczora Kajtuś zjadł dużo więcej niż zwykle.
Chcesz dokładkę? Myślałam, że nie lubisz pieczeni.
Będę jadł dużo, bo chcę duży urosnąć.
<laughs> Czas na deser, Kajtusiu. Możesz zjeść ciastko, które chciałeś rano.
Mam pełen brzuch.
Wiesz co, jedzenie ułoży ci się w brzuchu, jak pomożesz mi zmywać naczynia. Rury chyba znowu się zapchały. Zajmę się tym rano.
Kajtuś chciał jak najwcześniej iść spać, żeby szybko urosnąć.
Już przebrałeś się w piżamę? Jeszcze nie musisz kłaść się spać.
Chcę się dobrze wyspać.
Patrz, Kajtusiu, znalazłam twoje stare zdjęcie. Wtedy byłeś jeszcze mniejszy.
<laughs> Byłem malutki.
To prawda, Kajtusiu. Teraz jesteś dużym chłopcem.
Tej nocy Kajtusiowi się śniło, że jest duży i silny. Mógł dosięgnąć najwyższej poprzeczki. Mógł też jeździć na rowerze Andrzejka.
Kajtusiu, obudź się.
Kiedy Kajtuś się obudził, był szczęśliwy. Czuł, że jest dużo większy.
Co robisz?
Chcę zobaczyć.
Ale co?
Tato, tato, czy już urosłem?
Jak sądzę, jesteś mniej więcej tego samego wzrostu, co wczoraj.
Kajtuś był zawiedziony. Poczuł, że nigdy nie będzie taki duży jak Andrzejek.
Nikt nie rośnie w jedną noc. Będziesz rósł przez wiele lat.
Co tam robisz?
Naprawiam zlew. Sprawdzę, czy już działa.
A!
O nie!
<laughs>
No tak, jednak musimy wezwać hydraulika.
Chyba trzeba wymienić to cieknące złącze.
Mogę to zobaczyć?
Przykro mi, to jest zajęcie dla dorosłego.
Kajtuś postanowił, że sam coś zrobi przy zlewie w łazience.
Hej, Tobi, pomóż mi naprawić cieknące złącze.
Chyba potrzebujemy twojej pomocy, jeśli nie jesteś zbyt zajęty.
Dobrze.
Widzisz? Teraz musimy odciąć dopływ wody. Ja jestem za duży, żeby tam wejść. Jak hydraulik da znak, zakręcisz zawór, dobrze?
Dobrze.
Teraz!
Teraz! Tu jest ciemno, tato!
Jestem przy tobie, nie bój się.
Udało się!
Dzięki, Kajtusiu. Bardzo przydałby mi się taki mały pomocnik jak ty.
Kajtuś był dumny, że pomógł hydraulikowi naprawić zlew.
Ciii. Aha, widzę cię, Andrzejku.
Znów wygrałeś, Kajtusiu. Twój tata nigdy cię nie znajdzie.
Jestem taki mały, że wejdę wszędzie.
Pożegnanie z zimą. To był jeden z pierwszych ciepłych dni. Śnieg się topił, kwiaty zaczynały rosnąć i Kajtuś z rodziną cieszył się nadejściem wiosny.
Widzisz, kwiatek wyciąga się do góry, żeby złapać kilka promieni słońca. Śnieg się stopił, więc kwiaty mogą rosnąć. Nie zobaczymy śniegu przez długi, długi czas.
Kajtusiowi było trochę smutno, że cały śnieg stopniał. Bardzo lubił bawić się na śniegu i już za nim tęsknił.
Gabcio!
Cześć, Kajtusiu.
Patrz, co znalazłem.
To ostatnia resztka śniegu. Zaraz rozpuści się w słońcu.
Ale ja chciałbym go zatrzymać.
No, jeśli chcesz zatrzymać śnieg, musisz włożyć go do zamrażarki.
Kajtuś uznał, że to świetny pomysł.
Nie ma miejsca. Już wiem!
Kajtuś wiedział, gdzie jest dobre miejsce dla śniegu.
W wannie!
W wannie!
Przynieśmy więcej!
Kajtuś i Sara przynieśli z podwórka mnóstwo wiader śniegu, aż wanna wypełniła się nim prawie po brzegi.
Co chcesz teraz z tym zrobić?
Bałwana! Zimno mi w ręce.
O, mnie też!
Weźmy rękawiczki.
<laughs> Już!
Bałwan musi mieć nos i oczy.
Cześć! Saro, przed chwilą mama wołała cię na obiad.
Dobrze. Cześć, Kajtek. Zostawiam cię ze śniegiem.
Śnieg?
Oh.
Czy mogę wziąć marchewkę?
Tak, śmiało. Obiad będzie już za chwilę.
Kajtuś uznał, że jego bałwan wyszedł doskonale.
Kajtusiu, umyj ręce. Za chwilę obiad będzie gotowy.
Po obiedzie Kajtuś pomagał tacie myć samochód, a mamie robić kolację. Czas mijał szybko, gdy nadeszła pora, by położyć się spać.
Hej, gdzie się podział mój bałwanek?
Bałwan? W wannie?
Chciałem go tu przechować do zimy.
Teraz śnieg znika i ustępuje miejsca kwiatom i trawie. Wiosną też można się bawić, jeździć na rowerach i wspinać na drzewa.
Lubię jeździć na rowerze.
Kajtuś tęsknił za śniegiem, ale po chwili zrozumiał, że wiosną też czeka go wiele różnych atrakcji.
Papa, bałwanku, do zobaczenia za rok.
Chomik Leosia.
Jesteś szczęściarzem, masz chomika.
Tak, można się z nim wspaniale bawić.
Kajtuś był uradowany. Leoś wyjeżdżał na weekend i Kajtuś będzie się opiekował jego chomikiem.
To jego jedzenie i picie. Codziennie dawaj mu świeże. Cześć, koleżko.
Kajtuś trochę się denerwował. Nie znał się na chomikach, a to była wielka odpowiedzialność.
Patrz, możesz go trzymać na ramieniu.
Czy on gryzie?
Nie, ale musisz być bardzo delikatny. On zna kilka sztuczek. Patrz!
Mogę spróbować?
Jasne. Nie ruszaj.
<laughs> Łaskocze! Zjadł całą marchewkę.
Nie, on tylko schował ją w policzkach.
<laughs>
Możesz go głaskać po brzuszku, o tak. Chcesz się bawić?
Chłopcy, Kajtuś zaraz idzie z chomikiem do domu. Leosiu, obchodź się z nim delikatnie. To zwierzątko, a nie zabawka.
Dobrze.
Kajtuś cieszył się, że zabiera chomika do domu i będzie się nim opiekował.
Kajtusiu, przekaż tę listę tacie.
Gotowe. Musimy pamiętać, że Gabcio nie może się zbliżać do chomika. W tym pokoju będzie bezpieczny. Zobaczmy, co my tu mamy.
Leoś powiedział, że musi mieć świeżą wodę i jedzenie.
Wszystko jest jak trzeba.
Mogę się z nim pobawić?
Chomik teraz śpi, Kajtusiu. Pozwól mu trochę odpocząć. Na pewno niedługo się obudzi, zgoda?
Zgoda.
Kajtuś uważnie przyglądał się chomikowi. Chciał, żeby się obudził i żeby mogli się bawić.
Chomiku, obudziłeś się? O. Wciąż śpisz, chomiku?
Kajtuś uważał, że chomik już się wyspał i bardzo chciał się z nim bawić.
Chodź tu, mały. Chcesz się bawić?
Kajtuś nie był pewien, co chomik wyprawia. Chodził po nim wszędzie, co denerwowało Kajtusia.
A! Nie idź tam! Ach, ach, ach. Tato! Tato! Tato, chomik się schował i nie mogę go wyciągnąć.
Wyjąłeś chomika z klatki?
Tak.
Musimy znaleźć chomika, zanim znajdzie go Gabcio. Szybko!
Wbiegł tam za szafkę. Nie widzę go.
Zanim go nie znajdziemy, trzeba zamknąć Gabcia w klatce. Szukaj chomika, dobrze? Ja zaraz wrócę.
Kajtuś wszędzie szukał chomika, ale nigdzie nie mógł go znaleźć.
Udało się?
Nie mogę go znaleźć.
On musi gdzieś tu być.
Tutaj też go nie ma. Nie martw się, synku. Nie mógł uciec daleko. Znajdziemy go.
Kajtusiu, w kuchni widzę coś małego z futerkiem i wąsami.
Chomik!
Chomik!
Mamo, dlaczego ty stoisz na krześle?
Ja? <laughs> Tak sobie.
Gdzie on jest, kochanie?
Wszedł pod lodówkę.
Chomiku, chodź do nas!
Nie spuszczaj go z oka. Przyniosę jego klatkę.
Chomiku, chodź!
Kajtuś pragnął, żeby chomik wyszedł. Zastanawiał się, w jaki sposób może go zachęcić do wyjścia spod lodówki.
Może wyjdzie, jak mu dam marchewkę.
Dobry pomysł, Kajtusiu.
On lubi marchewkę. Patrz, mamo. Chomiku, chodź, dostaniesz pyszną marchewkę.
Jak sobie radzicie?
Chyba zaraz wyjdzie. Wyszedł.
Dobrze, włóżmy go z powrotem do klatki.
Ja to zrobię.
Dobrze się spisałeś. Ale jak chomik wyszedł z klatki?
Chciałem się tylko z nim pobawić.
Miło bawić się ze zwierzątkiem, ale następnym razem pilnuj, żeby wrócił do swojej klatki, dobrze?
No właśnie, kochanie, odpowiadasz za niego, więc musisz pilnować, żeby był bezpieczny.
Kajtusiu, może teraz pozwolimy chomikowi odpocząć po tej przygodzie?
Dobrze, tato. Słuchaj, Gabciu, już możesz wyjść. Ale zachowuj się cicho, bo chomik odpoczywa.
Witam, wchodźcie.
Cześć, Kajtek! Cześć, Gabcio!
Cześć, Leosiu. Chomik wbiegł pod lodówkę, ale go uratowałem.
A jak go wyciągnąłeś?
Zrobiłem sztuczkę z marchewką.